Jo, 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 siemaneczko ludziska, z tej strony Quadovski, witam w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj tak samo całkowicie inny bombowy odcinek, bo jestem znowu w promotoru chłopaków i właśnie doposażają TGB 600 dla Straży Pożarnej i stwierdziłem, że będziemy sobie krok po kroku też pokazywać, jak tutaj chłopaki działają, co do czego podpinają i jak im to wyszło. Zapraszam do oglądania. Co teraz działasz?
Właśnie jesteśmy w trakcie zabezpieczania przewodów elektrycznych od strobo.
Aha. I tak, tu mamy strobo.
Pługiem.
Tu są dwa, to bardzo, bardzo, bardzo mi się to podoba. Ta lampa, zobaczcie, jak tyłek wygląda, zarąbiście. No myślę, że straż będzie zadowolona. Aha, tu mamy następny. Z przodu, z przodu, z przodu jest ten. A, jeszcze, kurde, ile tu jest LEDów napierniczone. O ja pierdzielę, zobaczcie. To bardzo fajnie wygląda. Taka mała, że tak powiem, ciekawostka, wcale to nie musi być dla straży pożarnej, bo ja na przykład nie wiem, czy sam sobie takich właśnie dodatkowych LEDóweczek nie założę, bo naprawdę mega mi się to podoba, szczególnie tył. No i tutaj jeszcze mamy następną, tak więc na pewno będzie ich widać. Tak, powiedz nam, co tu mamy za przełączniki jeszcze. Tutaj.
Przełącznik LEDa przedniego.
O, fajnie, tu.
Przełącznik LEDa dodatkowego tylniego.
A, tego tylnego fajnego. Tutaj to mamy...
Całe sterowanie strobo.
A, i tutaj mamy, przełączamy sobie, wiem, czy ma mrygać, czy ma kikać. To jest oczywiście
Cała gruszka od syreny.
dokładnie. I co? Ale tu jeszcze nie jest podpięty, nie? Więc tutaj na razie nic nie zaprezentujemy. Jest miszmasz, jeżeli chodzi o elektrykę. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że zapomniałem i nawet nie zauważyłem jednej rzeczy. Nie wiem, czy to na filmiku będzie widać, ale tutaj za kratką jest schowana syrena. Zarąbiście to wymyślili, bo ona akurat jest niewyględna, że tak powiem. I fajnie, że jest tutaj schowana i nie psuje nam całego wyglądu tego potworka. Dobra, oświetlenie skończone. Teraz bierzemy się za osłonki aluminiowe. No i tak, osłonki, zobaczcie, już są założone. Jeszcze nie do końca, bo trzeba podokręcać, ale bardzo fajnie, zobaczcie, jakie to jest ważne. Cały kładzik, to wszystko, co jest najważniejsze, jest ładnie zabudowane. I też ważne, żebyście wybierali oryginalne te osłony, bo jak sprawdzałem gdzieś tam wyroby, że tak powiem, własne, no to się do niczego nie nadają i one się będą wyginać wam w chińskie S. No zobaczymy, co tutaj będą modzić dalej. Tutaj zobaczcie, też fajnie on nachodzi na ten bumperek. Bardzo, bardzo ładnie to wygląda.
No i tak, TGB dla straży prawie już chłopaki z promotor zakończyli. Zobaczcie, pług 150, pokażę Wam, bo o to często pytacie, jak jest mocowany, na przykład taki jak ten. Zobaczcie, tam jest, widzicie, nie wiem, czy to dobrze będzie widać. O, jest po prostu płyta, która już zostaje na stałe w quadzie. O, a tutaj mamy takie, o, zobaczcie sobie. Słabo to widać, ale o, to może z tej strony. Taka zawleczka z jednej, z drugiej strony wypinacie i całą łyżkę od pługa. Dosłownie parę sekund można wyjąć, tak więc fajna kwestia, jeżeli chodzi o wygodę, tak? TGB dla straży doposażony jest w 8 stroboskopów. Mamy tak, dwójeczka, 3, 4, 5, 6 z drugiej strony i tyłek, który dla mnie wygląda fenomenalnie. Mamy 8, dodatkowy LED jeszcze tylny, na pewno w straży się przyda. Mamy oczywiście osłonki aluminiowe. Tutaj rozmawiałem z chłopakami, no to jeszcze będzie oklejenie OSP plus oczywiście numery rejestracyjne danej jednostki. Idziemy sobie jeszcze tutaj z przodu. Oświetlenie dodatkowe LED przód. Kanisterek bardzo fajny, porządny. Zobaczcie, z takim właśnie od razu, no nie ma opcji, żeby nam to wypadło. Wsiądźmy sobie, ja uwielbiam w ogóle wsiadać do TGB ze względu na to, że są naprawdę mega wygodne. Oczywiście jest to najnowszy model, tak więc od razu wykorzystamy sytuację i pokażę Wam ten nowy licznik TFT, który wygląda nieziemsko, obłędnie i naprawdę fantastycznie. Tutaj jest megafonik, jakbyśmy coś chcieli powiedzieć do kogoś, na przykład jakby nas żona nie słyszała, no to bierzemy sobie taki megafonik, krzyczymy do niej, że daj nam kupić quada, żeby odliczyć VAT na przykład w promotor i na pewno dzięki takiemu megafonowi macie zapewnionego quada albo wałek na głowie, no to jedno z dwóch na pewno. Następnie mamy tutaj właśnie te włączniki, zapalmy sobie w ogóle może wszystko. O, odpalimy sobie fajnie. Gdzie była ta syrena? On gdzieś tu pokazywał. A, tu jest siren, siren. No, jest ostro, <laughs> jest ostro. Tak więc poczekajcie. Przejdziemy sobie, pokażę Wam, jak to teraz w całości wygląda. Strasznie to mi się podoba. Dobra robota, chłopaki z promotor.
W ogóle świetnie wygląda to na TGB 600, dlatego że on ma właśnie te niebieskie wstawki i to się fajnie wszystko komponuje. Taki zestawik, myślę, że powiedzmy tam 44 900, no do 5 dyszek myślę, że powinniście się zmieścić z takim doposażeniem. No ja to zakochałem się w tym tyle naprawdę. Ja nawet wiecie, zamiast tych stroboskopów takie same ledóweczki bym sobie założył, tylko zwykłe białe. No fantastycznie, naprawdę, świetnie. Odśnieżanie takim sprzętem to na pewno czysta przyjemność. TGB 600 dla mnie od razu oczywiście, bo nie nagrywaliśmy o nim odcinka, tak więc sobie teraz tak pokrótce powiem, co ja o nim sądzę. Na pewno bardzo komfortowa maszyna. Jeżeli chodzi o zawieszenie, no to ja się czuję jak na łodzi, powiedzmy, tak, bo na jakichś tam dołkach on naprawdę idealnie to wybiera. Puszczamy kierownicę, ten quad zawsze sobie znajduje najbliższy punkt do ziemi, tak więc fantastycznie się go prowadzi. Jeżeli chodzi o moc, no troszeczkę jej brakuje, bo sprzęt jest dosyć ciężki, ponad 400 kg, no a koników jest około 50, tak więc gdzieś tam troszeczkę tej mocy nam może brakować, ale naprawdę nadrabia wygodą, powiedzmy, no tak jak widzicie tutaj, do odśnieżania będzie idealny, ale i w terenie, gdzieś tam przy jeździe rekreacyjnej na pewno pozwoli nam na niezapomniane przygody, da nam niezapomniane przygody, wrażenia i dużo, dużo adrenaliny. Wykorzystując okazję, że odcineczek następny będzie pewnie koło piątku, chcę Wam tylko powiedzieć, że będę na największych w Polsce targach, jeżeli chodzi o ciągniki, tak więc zrobimy sobie z tego relację, będzie to w Expo Warsaw. Jeżeli będziecie tam, napiszcie w komentarzu, jestem ciekawy, czy może się akurat spotkamy. Jadę tam razem z promotor, będę tam u nich może na stoisku, odwiedzę ich też, tak więc będziemy sobie zdawać relacje z całych targów. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Widzimy się w następnym odcinku. Żółwik, piona, siemaneczko i do następnego.